Siemanko, z tej strony Adam i dzisiaj sobie oglądamy śmieszne filmiki. I nie można się zaśmiać, nie zaśmiej się. Dobra. Au. No nieźle się. Gostek. <laughs> XD. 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 Ja się nie śmieję. To nie było śmianie. To XD to nie jest śmianie. Mówię serio. Co on zrobi? O, ta zimna woda, gościu. To może jeszcze sobie zdejmij coś. Mogłeś nie zdejmować tych spodni. No, leć. Leć, mordo, leć! No, dawaj. Run. Nie no. Mordy, zaśmiałem się niestety, ale to nie koniec odcinka. Mam 3 życia. Uznajmy, że mam 3 życia. 3. Dobra? Dobra, lecę go.
Wee.
Ui, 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 ui. To jest jakaś odśnieżarka pro. Nie wiem, dlaczego ten gościu jest na gołych stopach, na śniegu. Are you crazy? Dobra, XD na wózk. Oj, fail. Busted. Busted. Jump? No i dead. I dead, gościu. No i co zrobisz? Co zrobisz? No. Co to? Co to? Aha, to jest śnieg. Co ten pies robi? Jakiś... Dobra, jest. Ma dużo IQ na pewno jak na psa. Jest w sumie mądry. Co ci się stało?
Co to? <laughs> Dead. Nie no, no ja się nie umiem się nie śmiać. No nie, ostatnie HP. Ostatnie HP. No, dawaj. Ale się wbił. Tyle śniegu było, no ale to nie w Polsce niestety. No to takiego śniegu to nie było niestety, takiej dużo śniegu. Niestety. Niestety. To jakiś brodacz. No Jezu, jedziesz. Okej, XD. XD. Nie. No, superowo sobie tutaj jedzie. Nie wiem, kto trzyma tą kamerę, czy to jest Co? Kto trzyma tą kamerę? Jakiś. Oho. Dead. Co się stało? What? What? Dajesz na tym traktorze. Dobra mordy, to na tyle w tym odcinku. I piszcie w komentarzach <laughs> #śmiesznefilmy, a zaserduszkuję ten komentarz. I nawet może coś odpiszę, mordy, wiecie? To już, bo dobrze by było. Więc piszcie, łapkujcie i dajcie subika w górę. Elo mordy!